Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym materiale przede wszystkim test potężnego Rysia Quaresmy. Po drugie odbieramy wszystkie nagrody za Gauntlet, nagrody za tryb Rush, nagrody za inne wszystkie rzeczy, które były do zrobienia. Jest tego naprawdę sporo, więc wszystko spakowane w jeden odcinek. Zapraszam i smacznego klasycznie. To jest tak, po pierwsze, mamy nagrody za Gauntlet, wszystkie odebrane tutaj. Mamy za Gauntlet ten bonus i za zwykły, więc tych nagród naprawdę jest dużo. Co to było do zgarnięcia? 3 razy 86 plus, 10 razy 83, 10 razy 82, ewolucja First Touch, Quaresma, którego dzisiaj przetestujemy i mega się tym jaram. Mamy Shadow Strikera plus plus. Kacper, mam nadzieję, że przyniosłeś coś dobrego. 7 razy 80 plus, ewolucja Brazil Silver Skiller i 3 razy 81, a tutaj mamy tak, za całą grupę 10 razy 83. Mamy 8, 5, 8, 7, 8, 5, 8, 9 i 10 razy 82. Ej, dużo tego, naprawdę dużo. Do tego jeszcze dorzucimy sobie o te wszystkie paczki za to oraz za to, bo sporo tego wyszło. Otwieramy 2 razy 78 plus. Zaczynamy. Chociaż jedna karta Joga Bonito, żeby była. Byłbym zadowolony. Będą 3. Oj, oj, oj. To tak optymistycznie widzę. Dobra. Może... O, jest pierwsza. Prawy obrońca. Portugalia. Cancelo ma na PO kartę? Nawet nie wiedziałem. Jest i Cancelo. Ej, ale on nie wygląda źle. On naprawdę nie wygląda źle. Tylko ten playstyle taki na boku obrony, czy... 26 tysięcy. Fodder. No. João Cancelo, tak. Pierwsza trafiona. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Szczególnie ciekawy jestem tych z 8-9 overall. 2 razy 75 plus, tutaj raczej nie, to chyba do skipnięcia. Cancelo by był fajny, jakby mógł grać na SP, a nawet nie zobaczyłem, jaką on ma pozycję tą drugą. Czy on ma jeszcze inną, czy nie? 12 razy Brazil Rare Silver Player Pack. A to z czego ja to miałem? Ty, ale może któregoś z nich? <gasps> Ej! Któregoś z nich można by spróbować i sobie przerobić w tej ewolucji, którą dostałem. Pod Evo. Co jest z tego nowego Gauntleta w takim razie? 8, 5, 8, 7, dwie paczki. Jest walkout, drugi walkout. Bramkarz jakiś. Sommer. Cyk, 8, 6. Czy meczyk Realu dzisiaj oglądany? Jak dzisiaj? Jutro! Ty, jak dzisiaj mecz Realu? Co ty mnie to straszysz? Przecież Real gra jutro. <laughs> Bastoni 87. A dobra, przynajmniej walkouty jakieś z tego lecą. Bayern na razie remisuje ze Sportingiem, a tu mamy teraz 10 razy 83. Jest druga. Dajcie kogoś dobrego. Brazil. Arsenal. Dobra, ale kto za nim? Odwróć go ładnie. A, i to jest ten Ndombele. Ndombele. Już go mam chyba nawet. Tak mi się wydaje, że to jest duplikat. Ta, 85. Szkoda, bo myślisz, że to będzie wyższy overall, a to wychodzi jednak niższy. 10 razy 83. Jeszcze raz. Znów walkout. Ale podwójny. Kogoś z PSG jeszcze mamy. Dawać Dembele. Ej, przez chwilę, przez ułamek sekundy, przez ćwierć sekundy po... <laughs> Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. PSG wychodzi, a tu... Niestety nie. Niestety nie Dembele. 10 razy 82 tym razem, oj. Jaki troll. Troll to był na odcinku ostatnim z ikoną. Jak ktoś nie widział, to proszę sobie zobaczyć. To, co oni zrobili, to tak nie wolno. Nie wolno takich rzeczy robić. 10 razy 82 jeszcze raz. O, ale słabe te dwie paczki. Czyli czekajcie, ile na razie mieliśmy? Dwie czy trzy eventowe? O, jest walkout. Walkouty są zawsze spoko, tylko chyba nigdy nie trafiłem jeszcze takiego mocnego walkoutu. Tak naprawdę, co ja zwykłego trafiłem? Żadnego Viniego, Mbappe to wiadomo, że nie. No bo zwykły walkout teraz, żeby był taki mocny, no to musi być kto? Vini? Mbappe? Kto jeszcze może być dobry ze zwykłych kart? Taki, żeby się jarać, że to jest niewymienna superkarta. Pyk, pyk. Hansen jakaś? Dembele? No jeszcze może Dembele. Chociaż nie wiem, czy Hansen byłaby super. Vini, Dembele, Mbappe. Hakimi? Nie, Hakimi nie. Potrójny walkout w ogóle w tej paczce, lol. A ty nawet nie zobaczymy, jaka ta paczka była. Może to była... Dobra, 2 razy 83 plus teraz. Putellas jeszcze może być i Bonmati. Jaki troll z ikony obejrzałem właśnie. A idź pan. Nie można robić takich rzeczy. To jest bardzo słabe. Dobra, mam jakiegoś napastnika, ale nie wiem nawet. Inform 8-3.
Co my tu mamy? 3 razy 82. Słabo. Czy tak naprawdę zostanie ta ostatnia paczka, w której moim zdaniem nie będzie walkoutów, tej do 89, o w tej. Tak mi się wydaje. Dobra, to wszystko do klubu i ostatnia paka. Zobaczmy. 8589. Jest walkout, ale zwykły. Niestety. Niestety. Bruno Fernandes. Ze specjalnych co nam wypadło? Wypadł nam Cancelo, a tego Quaresmę chcę przetestować. Ojcie mi Ricardo. Jakie on ma pozycję? RW, RM, LW. Dobra. Ma 5 gwiazdek, skill move oczywiście, 4 słabszej, fineski, ale ma też zewniaka oczywiście. 2 razy 85 plus. Tworzymy sobie dwie takie paczki. Mamy w pierwszej walkout. Znów Sommer, dawno go nie było. <laughs> Także witam bardzo serdecznie. O, i pani Show 89. Ty, podwójny walkout. To fajnie oddało. Uuu, nie eventowe, ale Trent. Po jednym. Kto oprócz Trenta? Pojedynczy. Pojedynczy walkout niestety. Chevalier, Van Dijk, Timber, Hakimi. To ty i kto z przodu jeszcze przed nim? Robert Lewandowski. No proszę. Oj, double pass i pięknie Salah to kończy. Musiałem, ej no. Dobra, jestem spełniony. Przywaliłem zewniaczka ryśkiem. <laughs> Tak jest. Tyle mi trzeba było do szczęścia dzisiaj. Kitam, że przegram wszystkie spotkania w Rivalsach. Ale zewniaczek ryśkiem jest załadowany. Kurde. Ej, zauważyłem, że on wszystkie podania gra tymi double passami i to przechodzi. Ty, no ten Quaresma chodzi jak zły. 2-2, Ricardo Quaresma dwie bramki. Lewa, prawa noga, nie ma problemu. Gość jest od wszystkiego. Jak chcecie, to wam kawę jeszcze zrobi i ciastko przyniesie. Fajnie byłoby ten mecz ugrać. Dawaj, dawaj, Ricardo, jedziesz sam. Ricardo Quaresma hat-trick. Kurde, piękna sprawa. Przynajmniej coś małego, co mnie cieszy w tej grze.
Dobra, czat, full focus i dowozimy. Czyli teraz tracę bramkę. Salah po długim. <laughs> Ej, zawsze tak jest. Za każdym razem. Ricardo Quaresma. Quattro. Quattro. Ale kurczę, pięknie się nim gra. Dawaj po piątą. 5 bramek. Piękna sprawa, 4-3 po 4 bramkach Rysia Quaresmy. No czy mogło być lepiej w dzisiejszym odcinku? To coś pięknego. 5 strzałów, 4 bramki. Otwórzmy sobie na koniec odcinka 86+ paczkę. Ostatnio oddało super, bo to był Yaya Touré. Kto będzie tym razem? Kto by się przydał? No Stam by się przydał na przykład na środek obrony. Poproszę. Środek, ale nie jest łysy. Carvalho? To musi być Carvalho. Carvalho z diskiem 91 defensywy, 8-2 fizyczności. Nie mam zielonego pojęcia, czy się dobrze tym gościem gra. No, wszystkie prawie playstyle ma defensywne oprócz intercept. I kosztuje ile? Ej, on kosztuje 130k? Sporo. Myślałem, że będzie kosztował, nie wiem, 30.